Siema wszystkim w kolejny dzień. E, jesteśmy w miejscowości BajinaBasta. Wieś jak jest. <laughs> Jest jak jest. E, niektórzy mieli dzisiaj bardzo ciężką noc. Co nie, Baza?
Dawaj trenuj.
Baza, co nie?
Dawaj, zdrowo. Ty gadaj sobie, gadaj sobie.
Kto miał ciężką...
Ja trenuję chłopaka.
Kto miał dzisiaj najcięższą noc z nas wszystkich?
Ja.
<laughs> Dobra, oni mieli porówno.
A wiecie co powiedziemy?
<laughs> Ale dlaczego to nie będziemy drążyć tematu?
Nie, no po co.
E, jedziemy właśnie do Perowic. Perowic się mówi, tak?
Ale dobry.
Wariaty. <laughs> Idziemy właśnie na super jezioro w góry. Lekki trekking, może relaksik później. Zobaczymy, jak będzie. Naprawdę zapowiada się niezły dzień. E, bilet stąd tam kosztuje sto trzydzieści. E, ile to jest na złotówki? Jakieś pięć złotych, coś troszkę ponad. Także spoko. Ogólnie znaleźliśmy tutaj super hotel. Był jedynie, był tylko jeden w tej miejscowości. E, I naprawdę jest fajny. Trzeba przyznać. Mieliśmy, jak widzieliście wczoraj, mieliśmy pokój tylko dla siebie. Bardzo mały, co w kwestii czasu później wyszło, że było lekkim błędem, że był taki mały. <laughs> Ale mniejsza z tym. <laughs>
Mamy dobry humor dzisiaj.
Pozdrawiamy, na razie. <laughs> Patrzcie, jaki przystanek z patyków. No i jechaliśmy nad jezioro Peruca. Ma się pan tuczy akurat. Tam przed nami już jest Bośnia i Hercegowina. Tutaj dokładnie jest przejście, znaczy oczywiście nie, nie wiem, czy tędy można w ogóle przechodzić, pewnie nie. Bo tutaj jest wielka tama. Chciałem tutaj właśnie polecić dronem, ale na pewno nawet nie poleci, mogę się założyć. To są takie anteny, że nawet by zasięgu nie złapała. Patrzcie, tam daleko w górach meczet. No i tu już piękne góry. Środki czasowe jakieś jeszcze. A tutaj Baza i Piotr Polo Przywarski, witam was serdecznie.
Dobra, nie piję żadnego energetyka.
To nie był energetyk. To nie było piwo też.
Dlaczego jestem się nie wyspałem?
Baza, dlaczego się nie wyspałeś? Może skoro jesteśmy tu już wszyscy razem fajnie, może byś opowiedział, dlaczego się nie wyspałeś?
Przez takiego jednego. Sponiarz.
<laughs> Nie ma co, nie ma co poruszać wrażliwych tematów, co nie?
Ale co ja będę gadał?
Wiadomo. Nie dziwię się. Też się raz obudziłem z tego wszystkiego, ale nie dało się.
Nie dało się nie obudzić.
To było naprawdę, no, rażące.
Cały czas mnie budził, no nie?
<laughs> Tutaj jest zrobiona sztuczna plaża taka. <laughs> To się nagrało, baza nie, czy baza jeszcze nie ma. No łódeczki można sobie wynająć. Pięknie to wygląda. Znaczy nie mówię o tej plaży, bo to takie nic specjalnego, ale te góry, jezioro. Musimy dojść na jakiś punkt widokowy. Mamy do najbliższego dwa i pół kilometra górami. No i wtedy widać z góry to wszystko, także klasa. Patrzcie, jak tu ładnie wygląda. Można sobie wynająć taki domek z rowerkiem od razu. Naprawdę fajnie.
O, zrób.
Robota zrobiona. Gdzie jest? Aha, tam odleciał. Baza jeszcze lata. Piotr dronem. Mi już wystarczy ujęć.
Mocno śpi.
Patrzcie, jak ktoś mieszka. Zaczynamy nasz trekking. Mamy około czterech, czterech i pół godzin marszu. Dwie i pół godziny w jedną pokazuję. Z powrotem może troszkę krócej. Ale ogólnie idziemy na punkt widokowy. Także stamtąd też będą w ogóle piękne widoki. O ile tam dojdziemy, <laughs> bo jest naprawdę gorąco, ale w lesie już tak źle nie będzie.
Kiedyś stawiać sobie dom, to z Bali.
A lotnisko baza jest pięć kilometrów chyba. W ogóle Krystian na dzwonił.
Leży.
Pięknie. To się, to się szanuje.
To chyba famemma ci Rafa tu ci.
Widzicie chłopa?
Rafa tu ci dadzą. Albo Rafoniksa. Którego byś chciał? Który jest ten taki bardziej ulany?
<laughs> Jedźmy, jedźmy.
Będzie famemma ile? jedenaście?
Dawaj tarczę.
Kopaj sobie.
<laughs>
Nie wstawiaj tego.
Będzie, będzie.
Improwizacja.
Będzie, będzie.
Wasilewski dzwoni.
Idziemy cały czas pod górkę, ale wyobrażałem sobie, że ten trekking to będzie bardziej lasem. Ale to po prostu cały czas idzie się drogą. Dziwna akcja, ale ważne, żebyśmy doszli na ten punkt, na który zamierzamy. Ciekawe, co tam jest w środku.
Oni zwierzę trzymają.
O, pańczyna. O, kurwa. Ale się biłem pańczynę.
Gruba.
<laughs> Popatrzcie, wózeczek. Chłodem z tego strasznie wali, to chyba kopalnia stara. Jeszcze nie dotarliśmy na górę, ale już zaczyna dobrze to wyglądać. Czekajcie, trochę zbliżę jeszcze. Ale jeszcze parę kilometrów przed nami. Chodźcie sobie tutaj zobaczyć. Jedzie! Piękna zielona woda jest. Ale powiem wam, że jak się było przy brzegu, to jest wolne! Naprawdę czysta jest ta woda. Wolne, wolne! O, tam już zawija. Jeszcze musimy dojść za tą górę, co tu nam zasłania, żebyśmy całe to widzieli. Ale świetnie, piękne widoki. Dotarliśmy na pierwszy punkt widokowy. E, ale to i tak nie jesteśmy z tej strony góry, której ja chciałem. Tutaj niby też ładnie można tam zobaczyć, rzeka idzie i tak dalej. Ale tak naprawdę wszystko to, co najładniejsze, to jest jeszcze za tą górą. Ale żeby dojść na kolejny, mamy kolejne sześć kilometrów. No i nie bardzo. Już przeszliśmy ponad cztery. Jest taki upał, że masakra. O, patrzcie. Groszek taki, jakim kampermaniacy jeździli. <laughs> Pozdrawiam, jak oglądacie.
Trzy, cztery,
Jak się weszło pod górę, to jeszcze trzeba zejść.
cztery mi.
cztery kilometry były, tak?
Chyba tak.
O, cztery kilometry pod górę, teraz cztery kilometry w dół. Później wracamy do siebie na wieś. <laughs> Ja nie wiem, czy będziemy kombinować, żeby robić. Nie mamy jakiegoś planu. A jutro jedziemy. Jutro jedziemy już do kolejnej miejscowości. Polo wyrwał fajnie dziewczyny. Chłopak ma rwanie. Trzeba przyznać. Polo to potrafi nas ustawić wszystkich. Jedna jest taka podejrzana trochę. Ma długie <laughs> włosy. Ale widziałem takie w Tajlandii. O, jedzie nasz autokar. Akurat na styk.
Zaczęło lać. Całe szczęście mamy walec z bazą.
Wjechałem tu walcem. <laughs> O, jest i trzeci.
Czekamy na autobus jakoś już zdecydowanie za długo.
Jak to było?
Przemarsz zniszczył chłopaków. Ja wracam, jeszcze robię trening. Znaczy najpierw na obiad, bo w sumie nie jedliśmy jeszcze. A już jest prawie szesnasta. No i później trening trzeba zrobić. Mam nadzieję, że przestanie padać i jeszcze gdzieś pójdziemy. Właśnie nas zatrzymała policja.
Nie, policja zatrzymała, ale za
Nie?
No, ale ty nastraszyłeś mnie.
Aha, a chłopaki szybka pobudka, maski założone.
Ale nie, bo oni, oni pomachali, bo dziadkowi
Aha, pomogli po prostu dziadkowi złapać autobus. A wszyscy nie wiedzieli, co się dzieje w ogóle.
Ale kręta, dobra, dobra kręta.
Właśnie wysłałem maila do wszystkich osób, które są zapisane na liście mailingowej u mnie. Jeśli ktoś jeszcze nie jest, wejdźcie na stronę podrozewojownika kropka p l. Zobaczcie, w ogóle jest nowa strona. No i na dole, jak zejdziecie, możecie tam znaleźć listę mailingową. Zostaniecie co jakiś czas nowe informacje.
A Azma też dobra dupa, nie?
Dodatkowo promocja na koszulki tam właśnie tylko dla osób z tej listy mailingowej. No i tyle. I pamiętajcie, żeby jeszcze sprawdzać nie tylko w odebranych, tylko jeszcze w innych, bo ja na przykład to mam w powiadomieniach o reklamy czy jakoś tak, także sprawdzajcie wszystkie. Mniej więcej raz w tygodniu lub co dziesięć dni mail jest wysyłany. Siema, kolejny dzień. Widzicie? Michał się wziął za siebie. Co nie? No. <laughs> Bardzo dobrze. Zaczynamy właśnie trening. Polo też zaraz dojdzie, jeszcze poszedł do toalety. I siedzimy tu do trzynastej, mamy autobus i później jedziemy do kolejnej miejscowości. Jak się nazywa ta miejscowość?
Nowy Sad.
Do Nowego Sadu właśnie. No i to już w sumie jest nasz ostatni wspólny dzień. Jutro się już rozstajemy. Ja jadę w swoją stronę, chłopaki w swoją stronę. Była naprawdę świetna przygoda. Fajnie się było zobaczyć. Kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że w Ameryce Południowej. Ale to się wszystko okaże dopiero co i jak. Dobra, my startujemy z treningiem. Później coś więcej pokażę. Idziemy. Czeka nas pięć godzin podróży. pięć godzin, pięć godzin, co nie?
Pięć, pięć i pół.
pięć i pół godziny podróży. Ruszamy trzynasta czterdzieści pięć, także dopiero na wieczór będziemy w tamtej miejscowości. Od razu idziemy do hostelu. Hostel już mamy. Nie, mieszkanie mamy, nie hostel, nie?
Mieszkanie.
Mieszkanie mamy zarezerwowane.
Tańsze było, tańsze było jak hostel.
No, bo było tańsze niż hostel, także dużo lepiej. Będzie na pewno wygodniej. Dzisiaj już za dużo tam na pewno nie zobaczymy. E, no, ale jutro od rana zwiedzamy. No i podjechał nasz autokar do Novi Sad. Patrzcie, jaką drogą jedzie autobus. <laughs> Takie mamy drogi tutaj. <laughs> Pogoda się zaczyna ładna robić, no ale my i tak cały dzień w autokarze.
Jedziemy już jakieś dwie godziny. I tak sobie oglądam różne rzeczy na internecie, jakieś tam vlogi i tak dalej. Bransoletka z Afryki. <laughs> Na dzieci. Nie, spodobała mi się, bo jest w barwach reggae. Lubię. E, no. I wiecie co, tam koledzy mi z Tajlandii coś tam powysyłali, z Bangkoku i tak dalej. Powiem wam szczerze, że ja tak tęsknię za tą Azją. Ja się nie nadaję do życia w Europie. Dla mnie Europa jest nudna. Po prostu jest nudna. <laughs> Tutaj prawie wszystko jest podobne. E, takie wiecie, wszystko ogarnięte i tak dalej. A w Azji, w większości krajów wystarczyło tylko wyjść na ulicę i już był ten chaos, cały czas się coś działo. E, zupełnie coś innego, no. Ja naprawdę przywyknąłem do takiego życia tam. Jeszcze jak mi tam pisali znajomi, kiedy przyjadę i tak dalej. No ja mówię, że prawdopodobnie przez najbliższe dwa lata nie przyjadę. E, no bo wiecie, mam plany na tą podróż. Ale szczerze mówiąc, to nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy nie zrobię sobie w międzyczasie jakiejś przerwy, żeby sobie po prostu polecieć do Tajlandii. E, na jakiś miesiąc po prostu potrenować albo coś. Bo tęsknię i to bardzo. Niestety. Tak w ogóle myślałem o tym, że wiecie, fajnie przejechać kolejne kraje. E, w Azji praktycznie już zobaczyłem bardzo dużo. Wiadomo, że nie wszystko, bo jest jeszcze wiele krajów, których nie widziałem, ale myślę, że jedne z tych najlepszych to już widziałem. I mówię, a po co drugi raz? A tak naprawdę, jakbym miał teraz okazję pojechać znowu na taką e, podróż, taką jak ostatnio, żeby zwiedzić te piętnaście krajów, to od razu pakuję plecak i jadę. Nawet bym się nie zastanawiał minuty. Bo jednak, jakby nie patrzeć, tam cały czas się coś działo. Cały czas, no naprawdę. Zresztą jak ktoś z was był w którymkolwiek tym kraju, na przykład Azji Południowo-Wschodniej, e, Tajlandia, Wietnam, Laos, Kambodża, Birma na przykład, to tam naprawdę się dużo dzieje. <laughs> Tam jest wszędzie chaos. No, tęsknię za tym, przyznam szczerze. Nie sądziłem, że tak szybko się to stanie, bo praktycznie z Tajlandii wyjechałem jakieś dwa miesiące temu, a już tęsknię. Tak samo jak wróciłem po mojej podróży czteromiesięcznej do Tajlandii, e, to jak tam byłem, to w sumie po miesiącu czy po dwóch też już chciałem jechać gdzieś dalej. <laughs> Dlatego to jest takie dziwne. Wiecie, ja po prostu lubię podróżować, ale bardziej tak, po takich ciekawszych krajach. To nie dość, że jest drogo prawie wszędzie, nie tak jak w Azji. To jeszcze nie jest to samo. Tak w ogóle troszkę się u mnie też zmieniło, yy, bo mówiłem wczoraj czy przedwczoraj, że jednak z Ukrainy nic nie wyjdzie, ponieważ Ukraina wprowadziła dla Polaków kwarantannę czternastodniową. Teraz się okazało, że to zmienili. Wczoraj dokładnie. <laughs> Wczoraj jednak dali Polskę na zielono, czyli że można tam jechać.
Ale to i tak na razie y, jadę do jednego kraju, jadę na Węgry dokładnie. Postaram się tam jakoś dostać, że do granicy dojadę autobusem, przejdę po prostu pieszo przez granicę, e, no i później złapię e, do stolicy jakiegoś busa. E, tam zostanę parę dni, troszkę sobie potrenuję, e, odpocznę, no i później polecę dalej. Albo to będzie Ukraina, albo to będzie Rumunia. Wiadomo, że w planach była jeszcze Białoruś, ale dzieje się to, co się dzieje teraz tam. E, wiem, że ktoś tam chciał lecieć, teraz nie wpuścili go. Także myślę, że lepiej nie planować, bo i tak by mnie nie wpuścili. No, dobra, ja sobie dalej poglądam vlogi. <laughs> No i z racji tego, że tego vloga będziecie oglądać właśnie w niedzielę, w niedzielę są najlepsze zasięgi, dlatego też muszę przypominać o różnych rzeczach. E, o kodzie zniżkowym do Airbnb, jeśli byście chcieli skorzystać. Wy macie zniżkę, ja dostaję coś na noclegi. Zobaczycie w opisie na dole. E, no i również o moich sponsorach, którzy mnie wspierają w podróży, czyli S F D. Możecie dostać zniżkę dziesięć procent na hasło pajak dziesięć S F D, Ground Game na hasło Po drodze Wojownika. No i, no i do Sibiga, wpadnijcie do Sibiga też. Zobaczycie, co tam słychać. Mają naprawdę dobry sprzęt. Tamta rzeka to już jest Bośnia i Hercegowina. To jest dokładnie granica. Cały czas jedziemy wzdłuż granicy teraz. Co to za przyczajony gość. <laughs>
Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Eric Nelson govorio je za Glas Amerike o šteti.
Jeszcze mam jakieś dwie godziny podróży. No i chyba pomału dojeżdżamy.
Powiem ci, ci, którzy niech latają restart, mówią, że są zajebiste.
No i wreszcie dojechaliśmy do Nowego Sadu, a dokładnie do Novisad. <laughs> Jechaliśmy tutaj sześć godzin. Nie ukrywam, że każdy trochę zajechany. Ale spoko, idziemy właśnie coś zjeść. Później idziemy odebrać nasz apartament. Aha, idziemy zjeść, ponieważ myśleliśmy, że będzie w ogóle jakiś stop po drodze, nie było żadnego. E, tyle, co się można było wyskoczyć, wysikać i to trzeba było jeszcze bardzo szybko. E, bo Piotrkowi prawie raz odjechał kierowca, nie zwrócił uwagi, że on nie wrócił. E, no idziemy coś teraz przekąsić, właśnie odzostawić rzeczy, a później już taka ostatnia pożegnalna kolacja, bo e, jutro się już rozstajemy. Szkoda, bo super się fajnie podróżowało razem, no ale każdy musi jechać w swoją stronę. I tak w sumie byliśmy długo razem. Dużo, długo dłużej niż myśleliśmy.
Nowy Sad jest to drugie co do wielkości miasto w Serbii. Że myślę, że będzie tu wesoło. Dodatkowo jest dzisiaj sobota, trzeba iść zobaczyć, co się dzieje na mieście. No i padł wybór na meksykańską.
A coś do picia?
Takie mam mieszkanko.
Hasło da, Damir. Hasło stojanac.
Dwa łóżka, ja dzisiaj śpię z polem, elegancko.
Stojanac, kropka, osiemdziesiąt siedem.
Czekajcie, oddalę w sumie. No i kuchnia.
osiemdziesiąt siedem?
W miarę spoko. Zapłaciliśmy za niego po ile? Po dziesięć euro od osoby?
dziesięć po dziesięć euro dosłownie.
No, także luz.
Nie było.
Idziemy właśnie na główny plac pod ratusz, gdzie podobno spotyka się najwięcej ludzi i w dzień, i w nocy. Także zobaczymy co i jak. Później chłopaków zapraszam na kolację pożegnalną. E, zresztą wczoraj na czacie wpadło trochę e, pieniędzy, także i tak super. Także dziękujemy bardzo, kto był wczoraj na czacie, kto wspomógł. Dzięki wielkie. Powiem wam, że tutaj są chyba najładniejsze dziewczyny ze wszystkich miejsc na Bałkanach, na jakich byliśmy. Piotrek, gdzie są najładniejsze dziewczyny?
W Nowym Sadzie.
Tylko w Nowym Sadzie, pamiętajcie.
Naprawdę, ledwo wyszliśmy z domu i już widzieliśmy tyle ładnych dziewczyn.
To jest y, dziewięć, dziewięć naliczyłem.
Ten to sobie, pan sobie zapisuje.
<laughs> Ciekawe po co mu to. <laughs> Baza ty zboczeńcu. <laughs> O, i tu się już zaczyna chyba coś dziać.
Jest tak. Niaczek.
Tak, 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 to już jest centrum.
Jauczniaczek.
Idealnie.
Hejkiczek.
Kiczek.
Jak na YouTubie. Takie
No i tu się już zaczyna robić ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Aha, tu jeszcze jest remont. Katedra. Czekajcie, niech te lampy tylko. No i doszliśmy. Tutaj z tej strony możecie zobaczyć ratusz. Katedra. Tutaj baza. Znacie go chłopa? Ja kiedyś widziałem.
Dziękuję sponsorom.
<laughs> Wczoraj przegrałem z nim solówkę, także nie ma lekko.
Nie no, mi się tu podoba bardzo.
Też ci się podoba.
Naprawdę. Pełno ludzi wszędzie.
Trzeba będzie to przedłużyć.
Jedną sprawą jest to, że dzisiaj kręcę, to jest akurat sobota. Na pewno też dlatego jest dużo ludzi. O! Ale spadł. O, i tutaj jest jakiś deptak. Patrzcie to. No ludzi jest naprawdę aż pełno. Co mi się oczywiście bardzo podoba. Bardzo to lubię. Trzeba gdzieś zaraz usiąść, zjeść, napić się. I pożegnanie. Rano wyjeżdżam. No, tu weszliśmy na następną ulicę. Tutaj jest za to uliczka z, puba, z pubami. Wszędzie ludzie siedzą i piją. Tutaj przyszliśmy jeszcze od kolejnej strony. I też wszędzie się coś dzieje. Za ostatnią kolację.
Rób tego bumeranga.
W tym roku, nie, no może nie w tym roku, może się spotkamy kolejny raz e, w Ameryce Południowej. Dobra, my z bazą mamy to samo, golonko z kapustą. Dawno nie jedliśmy. Okej, thank you. Polo, kurczak zawijany w boczek, ziemniaczek, pomidor.
Thank you. Ale powiem ci, że to jest...
Właśnie poznaliśmy przed chwilą chłopaka, e, który nas zaczepił sobie, pewnie zobaczył, że mam flagę polską na tym, albo słyszę, jak rozmawiamy. Tam z tyłu, tam z tyłu.
Tutaj stanąłeś, kolego.
<laughs> Nie no, żartujemy. Mówi, że był pół roku w Polsce, nauczył się polskiego.
I mówi biegle.
Szacun, naprawdę szacun, bo normalnie z nim gadaliśmy, no że nie całkiem jak z Polakiem, ale naprawdę dobrze mówił po polsku. I właśnie te, rozmawialiśmy na temat dziewczyn, bo tu są naprawdę chyba najlepsze, jakie były.
Mm.
I on sam to potwierdził, on mówi, że mieszkał w Hiszpanii, mieszkał w Polsce i tak dalej. I mówi, że tutaj w Nowym Sadzie to dziewczyny są naprawdę co druga piękna. I oczywiście, nie, żeby <laughs> żeby jakaś żadna Polka się nie obraziła, bo no, ja też uważam, że Polki są piękne.
Takie są dziewczyny.
Ale w Polsce dawno nie byłem. A tutaj naprawdę w każdą stronę, gdzie się odwrócimy, super dziewczyny.
Wracamy.
I Lujo Gusarz.
<laughs> Wracamy właśnie. Idziemy do chaty, trzeba, trzeba zmontować filmiki.
Którędy idziemy?
Piotrek robi, ja robię. Baza, walka z cieniem. <laughs>
Którędy idziemy?
No i nic, trzeba iść spać.
Znaczy telefon strąci.
O jedenastej tu i tak wszystko zamykają, jest za dziesięć jedenasta. Chcieliśmy jeszcze iść, e, zapalić sobie szyszkę, posiedzieć, pogadać, ale już zamykają wszystko. Wiadomo, jaki jest teraz okres. No to nic, będę kończył. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Fajnie, że oglądaliście.
A czy to jest ostatni odcinek, w którym występujemy, czy już jest?
Tak, ostatni.
To jest ostatni odcinek.
No to pożegnalnie robimy?
Także pożegnajcie się z widzami.
Chcieliśmy podziękować wszystkim widzom za bardzo ciepłe nasze przyjęcie, nas przyjęcie na kanale. Dzięki bardzo, było miło. Fajnie było, dziękuję, dziękuję Piotrkowi za to, że do nas dołączył.
Ja dziękuję, że było, było naprawdę super.
Było zaje, zajebiście i zapraszamy do nas, jakbyście oglądali pierwszy raz, albo będziecie chcieli kontynuować nasze przygody.
Dokładnie.
Ja nazywam się Piotr Polo-Przywarski, on się nazywa Baza Travel. Mnie na, mnie na YouTubie i na Instagramie, a jego na Instagramie.
Na Instagramie.
Tak.
Tak.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Dzięki, Piotrek. Z lewej ręki.
A podróż się, a podróż się nie kończy. Dobra, nara.
Muszę lewą, bo mam zajętą prawą.
Dajcie suba dla Piotra.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dajcie.
Następny odcinek z Węgier. E, o ile tam mi się uda dojechać. <laughs> Ale myślę, że tak. Zobaczymy no. Na razie, pozdrawiam.